Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan, ogolony Atari Retro Fan. E, dzisiaj mnie tak naszło na nagranie tego materiału, bo wczoraj zwróciły do mnie jakieś wspomnienia z czasów P R L u, e, z, no powiedzmy połowy lat osiemdziesiątych. E, a wspomnienia wróciły odnośnie napojów. E, bo wczoraj miałem taką małą akcję, że tak powiem, z marudzeniem odnośnie, poprawię sobie kamerę ciutkę, z odnośnie, marudzeniem odnośnie napojów, których jest wciul w domu. Pepsi, Cole, wszystko zero, żeby nie było. Soki, soki do wody, woda mineralna, gazowana, niegazowana, ale oczywiście nie ma się co napić, wszystko jest nudne już. To tak mi się pomyślało właśnie, jak to kiedyś było za P R L-u. I, i ja pamiętam, to była, to był początek podstawówki, pierwsza, druga klasa, ta elementarna szkoła, że tak powiem. No i mieliśmy takie, mieliśmy, no w Polsce były takie dwa obszary, ja to tak nazywam, w których mogliśmy sobie kupić nie napoje, bo u nas się napoje nie mówiło. U nas się mówiło coś do picia. Coś do picia się mówiło w Tychach. I były takie dwa obszary. Pierwszy obszar to była generalnie Polska, czyli wszystkie te sklepiki osiedlowe, warzywnioki i inne, jakieś supersamy, te takie markeciki z prawdziwego zdarzenia, puste w środku z ogromnymi przestrzeniami. A drugim takim obszarem były peweksy, które się pojawiły, czyli te, te takie sklepy, do których chodziło się z wypiekami na twarzy, w których oglądało się te wszystkie rzeczy kolorowe, które tam w środku były, zarówno, nie wiem, ubrania jakieś z zachodu, czy, czy klocki Lego, inne zabawki, jak i właśnie napoje. Tam, tam pierwszy raz zobaczyłem, jak wygląda puszka Coca-Coli, puszka, nie wiem, Sprite'a, puszka siedem U P A. Ja to wtedy zup czytałem. Zup. Mi się wydawało, że tam jest zup napisane. Także były takie dwa obszary. Oczywiście e, zdarzały się momenty w roku, dwa, trzy, że rodzice zabrali mnie do Peweksu, mieli jakieś tam marki e, od rodziny z Niemiec, no i kupili mi jakąś czekoladkę, pamiętam do dnia dzisiejszego, najlepszą czekoladę świata, jaką w życiu jadłem, ale to, to wiadomo, przez sentyment, tak, tak teraz mówię, i przez pryzmat czasów, jakie, jakie były, to była czekoladka Toblerone. E, w Polsce generalnie mieliśmy wyroby czekoladopodobne, które, które dupy nie przypominały po prostu. To była masakra, ale jedliśmy, no bo, no bo co innego było do jedzenia. Natomiast w Peweksie można było kupić czekoladkę Toblerone. Nie wiem, czy kojarzycie. Czekoladka taka trójkątna, takie trójkąciki, takie, takie powycinane, że można było ułamać, z orzeszkami, ale te orzeszki były takie, tak jak guma troszeczkę. No ta czekolada to było mistrzostwo świata. Dalej, dalej ją można kupić gdzieś tam w Kauflandzie, ją widziałem. Dosyć droga jest, ale, ale to tak by the way odnośnie cosiów do picia.
Natomiast te trzy, trzy razy w roku, powiedzmy, rodzice kupili mi taką puszeczkę, no to to był wielki rytuał otwierania takiej puszki, picia tego napoju. Raz też pamiętam, jak się przepotwornie rozpłakałem, jak no nie wiedziałem, bo skąd miałem wiedzieć, że, że jak się za bardzo wytrzącha podczas drogi powrotnej taką <laughs> Coca-Colę, bo człowiek trzyma ją w, w ręku, taką puszkę, cieszy się, że, że ją dostał od rodziców, biegnie szczęśliwy, podskakuje, <laughs> rusza tą kolą, no i potem otwarcie skończyło się niestety wylaniem się połowy w postaci takiej, wiecie, piany na, na ziemię. No człowiek przestrasznie płakał jakoś, znaczy jakoś, no kurde, skąd miałem wiedzieć, że trzeba ryja od razu przystawić i łapać każdy, każdy łyk wyciekający, no, no niestety wtedy, wtedy część tej Coca-Coli, czy co to było, mi, mi, mi uciekła. Natomiast skupimy się dzisiaj na tym drugim obszarze, czyli tym, co było ogólnie dostępne w tych właśnie wszystkich warzywniokach, sklepach przyosiedlowych, supersamach, mastersamach, czy jak tam się nazywało. I ja pamiętam trzy takie główne napoje z czasów komuny, właśnie z tego, z tego okresu, powiedzmy zerówka, pierwsza klasa. Pierwszym był taki najbardziej klasyczny, który do teraz wspominam z uśmiechem na twarzy, ale, ale nie wiem, to, to była, to była woda, woda z saturatora. Dla młodszych widzów saturator to było takie kupione na targu od ruskich, takie, taka butelka jakby, do której wkręcało się napo- naboje z gazem, które wyglądały przestrasznie, jakby e, gdzieś zostały wyciągnięte, e, gdzieś, gdzieś leżakowały dwa lata, już rdzewiały i w ogóle. To tak, to jak to, ja to tak pamiętam. E, nalewało się do tej butli, do tego saturatora wody, wkręcało się ten nabój z gazem, e, no i naciskało się, to już rodzice robili, bo to było ciężko nacisnąć, pamiętam. Naciskali, ten, ten dwutlenek węgla tam się napierdzielał z tą, z tą wodą, no i leciała nam już gazowana kranówka. No to był, to był szał generalnie, bo te, te bąbelki robiły wrażenie, jak to się piło. Aczkolwiek jeżeli mogę smak tej wody do czegoś porównać, to tak jakbyśmy po deszczu wylizali taką metalową huśtawkę na placu zabaw. <laughs> To był naprawdę, to był taki metaliczny posmak, to było takie, takie gówno w smaku, masakra, no ale te bąbelki, te bąbelki robiły robotę, robiły robotę. Rodzice oczywiście nas, dzieciaków, wysyłały do, do sklepów, żeby kupić te naboje, wkręcali je tam, no i tą wodę nam robili. I tu tak jeszcze tak dla młodszych widzów, kiedyś na przykład, jak nie wiem, nabój się skończył, nie było tej wody z saturatora, to niczym takim nadzwyczajnym nie było i dziwnym, żeby podejść, wiecie, w kiblu do kranu, podłożyć bokiem ryj pod kran, odkręcić wodę i pić. Takie były czasy. E, oczywiście były też dostępne gdzieś tam w tych sklepikach wszystkich osiedlowych wody mineralne e, sprzedawane w tych takich plastikowych, wyleciało mi teraz słowo, te, transporterach, o, w tych takich transporterach, no takie jak browary se kupujecie, no to wody mineralne też były takie na kapsel, wiecie, ale to, to później. Na początku rządziły saturatory.
Drugim napojem, <laughs> to już też się śmieję, który pamiętam z tamtych czasów, to już była szkoła podstawowa. Przez kilka pierwszych lat szkoły podstawowej nie mieliśmy sklepiku takiego szkolnego w, w budynku. Pojawił się on, nie wiem, w szóstej, siódmej klasie jak byłem. No i na każdej przerwie latało się do takiego malutkiego sklepiczku, który był w piwnicy bloku, dosłownie no, dwadzieścia kroków od szkoły, więc na każdej przerwie tam się latało. No i tam pani sprzedawała takie wszystkie tanie rzeczy, no żeby dzieciaki mogły kupować. I tam były między innymi napoje, no, te, te cosie do picia. No i pani któregoś razu no, pojawiło się w jej ofercie sprzedażowej, uwaga, te napoje w woreczkach. Kojarzycie już, nie? Znowu był jakiś taki plastikowy transporter, tylko nie taki na butelki z tymi przedziałkami, tylko taka, no taka odetka, nie wiem jak to, u mnie w firmie to się nazywa odetka na, na komponenty, taki, taki kosz plastikowy i tam było po prostu wdupcone worki, takie, takie niewielkie tej wielkości woreczki wypełnione napojem. Napojów były dwa rodzaje, przynajmniej u mnie, ja to wszystko mówię z perspektywy małego tyszanina. Były dwa rodzaje napojów. Pierwszy to był pomarańczowy, znaczy w sensie koloru, bo smakiem to dupy znowu nie przypominało. Nie, nie <laughs> wiem, jaki to był miks chemii, ale był, był napój pomarańczowy, a drugi napój był czarny. To był napój o smaku coli. To było marzenie każdego. A dlaczego marzenie? Bo e, pamiętam, jak pani dostawała ten transporter z tymi, z tymi woreczkami, to tam dziewięćdziesiąt procent to było tych pomarańczowych, a tylko kilka było zawsze Coca-Coli, więc jak się wyrwało z sali, bo dzwonek zawył i no to chłopaki na, na, na zabój leciały do tego sklepiku. Kto pierwszy wpadł, ten miał największą szansę kupić taki woreczek właśnie z Coca-Colą. Do tego oczywiście były, były słomki. No i co? Brało się taki woreczek, trzymało się za końcówkę, odgryzało się kawałek tej folii, spluwało się tym na ziemię, wsadzało się w to miejsce oczywiście rurkę, no i delikatnie trzeba było, to worek miękki jak śniadaniówka, więc każdy zbyt gwałtowny ruch powodował, że przez tą dziurę, którą właśnie zrobiliśmy, te, te, ten napój, te, te coś do picia wypierdzielało, mogliśmy się cali polać, a potem lepiliśmy się niemiłosiernie z tego, więc się odgryzało, wkładało się rureczkę, robiło się takie pierwsze pociągnięcie, żeby trochę ubyło, a potem tą końcówkę tego woreczka tak się ściskało, taki wiecie, taki już się woreczek robiło, no i się z dumą, z dumą piło. No i tak jak mówiłem, polowanie było na Coca-Colę, która Coca-Coli oczywiście poza, powiedzmy, wyglądem nie przypominała, no to ten, ten, napój, ten napój był też oczywiście niegazowany, no to, to jest logiczne, ale no to, to jest, to jest klasyk gatunku. Yy, Napoje w woreczkach to, to było mistrzostwo świata. Yy, Natomiast ostatnią rzeczą, którą z tych napoi yy, pamiętam, napoi, no to były z O S M-ów, czyli o, jak to było?
Okręgowych Spółdzielni Mleczarskich. O, też dostępne właśnie w tych sklepikach takich przyosiedlowych i tym sklepiku, który mieliśmy w piwnicy przy szkole, to były takie mleczka. Ale wróć najpierw. Za czasów komuny, tutaj do, do młodszych widzów, było tak, że składało się zamówienia na mleko. Nie szło się po mleko do, do sklepu, nie! Mleko się miało pod drzwiami. Zapisywało się na mleka, pan mleczarz przyjeżdżał na osiedle, brał jakiś transporter z takimi litrowymi mle-, mlekami w szklanych butelkach, z takimi e, wieczkami ze sreberek, pamiętacie, takimi zgrzanymi. E, no i to było zawsze już o, nie wiem, czwartej, piątej rano rozstawiane pod drzwi, więc jak się e, człowiek obudził, otwierał drzwi, no to miał mleko pod drzwiami. No i coś na ten wzór było właśnie w tych sklepiku, było w tym sklepiku przyszkolnym, to było takie mleczko kakaowe. Było to też w butelce szklanej, też z tym takim sreberkiem na górze zgrzanym, ale to była taka miniaturka tej butelki. Nie wiem, jaką to miało pojemność, może zero przecinek trzy, półlitrowe to chyba nie było, zero przecinek trzy to musiało być, coś w tych klimatach. No wyglądało jak taka malutka butelka z mleczkiem właśnie, tylko te mleczko nie było białe, tylko było takie brązowawe. I w przeciwieństwie do tych, do tej wody smakującej jak huśtawka po deszczu, do tych napojów w woreczkach, które o nowy fotoradar postawili. Taki elegancki już. Do tych, do tych napojów z woreczków, które smakowały, nie wiem, były po prostu słodkie, <laughs> coś, coś tam sprawiało, że one były słodkie. No to te mleczko smakowało naprawdę przecudnie. To było coś po prostu pysznego. Leciało się po te mleczka, te, te wieczko tak się delikatnie tylko odchylało, no i po prostu sączyło się te mleczko kakaowe, to było mistrzostwo świata. Pamiętam też, ta pani za dużo tego mleczka nigdy nie miała, także też był wyścig, wyścig zbrojeń, kto pierwszy, kto szybciej doleci, ewentualnie kogoś tam wypchnie z ko-, z kolejki. Ja akurat miałem takiego kumpla, Roberta K. Robert K, no to był taki rozrabiaka szkolny, ale że był, jak on, on sam siebie tak nazywał, żeby nie było, tempaczkiem, był tempaczkiem. No to zawsze siadał ze mną na wszystkich klasówkach, sprawdzianach, zawsze ode mnie ściągał. To już też było w późniejszych tam, tam latach, powiedzmy czwarta klasa. No to byłem, że tak powiem, chroniony. No to nieraz się właśnie jak się biegło do sklepiku i, i gdzieś tam z jakichś powodów nie wygrzebałem się z klasy, doleciałem za późno, była szansa, że nie dostanę. No to Robert K. robił porządek w kolejce i zawsze, <laughs> zawsze oboje mieliśmy, mieliśmy co do picia. No i tyle. To tak a propos właśnie tego marudzenia dzieci, że, że nie ma się co napić, że wszystko już nudne. A jak czasami skoczę do sklepu i pytam, no to co chcecie, kupcie sobie coś, weźcie sobie jakąś puszkę, to stoją godzinę i zastanawiają się, co wybrać, nie? Masakra, masakra. Myśmy się cieszyli tym, co mieliśmy. E, oczywiście czekam na wasze wspomnienia e, związane z, z, z napojami, czy, czy też te takie cudeńka, o których ja wam mówiłem, mieliście. Saturator pewnie każdy miał, ale czy te woreczki były u was, czy, czy były te mleczka kakaowe? Dajcie koniecznie znać. No i co? Do następnego.